Maurycy Polaski, mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Serdecznie zapraszam do Teatru Słowackiego w Krakowie. Nie mam w tym żadnego interesu. Na dziady. Ale skoro pani kurator Barbara Nowak kategorycznie odradza, to spektakl jest wart polecenia. Proszę Państwa, pan Andrzej Wodecki, z którym współpracuję od pewnego czasu, od dawna już właściwie, nie pisał mi nic. Ale napisał i ta piosenka wydaje mi się na jesienny listopad w sam raz. To będzie taki <laughs> evergreen jesienny pewnie nasz. E, tekst bardzo fajny. Ograniczyłem się dzisiaj, bo taki jestem ograniczony, do zrobienia muzyki panu Andrzejowi. Bardzo serdecznie Państwa proszę. Podczas gdy budujemy forty, stawiamy mury oraz płoty, kryzys dosięga nas głęboki. Dolar szaleje, euro pięć złotych, ceny paliwa idą w górę, co znacznie sprzyja ekologii. Zamiast się wystać w korkach sznurem, możemy moknąć i ćwiczyć nogi. Raz, dwa. Nadchodzi zima, śnieg i mrozy, trzeba się cieszyć, będzie ładnie. Węgiel jak diament dzisiaj drogi, prąd niczym szmaragd, gazu braknie. Kredyty w górę, żywność droga, ład zatonowy, bajzel stary. Prośmy na koniec jakiegoś Boga, by dał nam dzisiaj trochę wiary. Wiary w człowieka rozumnego, który wyciąga z czasem wnioski, z większym rozumem od swego ego, co coś dobrego zrobi dla Polski. Do zobaczenia, do jutra.